Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy super zestaw do składania na obudowie od Modecoma. Zobaczcie, jak ona się prezentuje bez kartonu. A tak się prezentuje obudowa. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Dodatkowo, co warto powiedzieć o tej obudowie, ma trzy wentylatory sto czterdzieści milimetrów i czwarty wentylator sto czterdzieści umiejscowiony jest na tyle obudowy. Ta obudowa jest typu właśnie takim bardziej akwarium, bym powiedział, czyli mamy przód, e, ze szkła, bok mamy też ze szkła. E, dodatkowo tutaj mamy niżej, jak zobaczycie, mamy włącznik, który możemy przepiąć sobie do przodu i to właśnie będziemy robić, bo tego klient, e, właśnie wymagał, żeby był przepięty do przodu, bo będzie włączany z przodu, a obudowa będzie stała na biurku. Więc zaczynamy budowę fajnego zestawu z R T X-em czterdzieści dziewięćdziesiąt, a jak będziecie ciekawi jeszcze, zostańcie na kanale i będziemy dalej Wam pokazywać takie właśnie